Kochani, na moim kanale i dzisiaj poranna rutyna w Chorwacji. To jest ogólnie chyba drugi dzień w Chorwacji. Jestem ogólnie teraz w łazience. Dzisiaj też będzie filmik, jak będę oprowadzać Was po domu, właśnie, który mamy tutaj. A więc no, zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się spodobał ten filmik. Zasubskrybujcie mój kanał, bo tutaj będą się pojawiać różne ciekawe filmy. I kliknijcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco z wszystkimi moimi filmami. Więc co tutaj prowadzić, zaczynamy. Więc pierwsze co, to sobie zmyję makijaż, który wczoraj nie zmyłam. Niestety. Jestem taka zapominalska jak do makijażu. I tutaj przechodzimy z pomocą mała tubka mojego zmywacza do makijażu. I zmywam sobie makijaż. Ogólnie to jest straszne światło, a więc no, nie przejmujcie się tym, że to wygląda strasznie, ale no, widzimy się za chwilę, jak to zmyję, bo przynajmniej jedno oko jak zmyję, bo to się ciężko zmywa. Dobra, pierwsze oko w połowie zmyte. No można powiedzieć, że zmyte. Teraz przejdziemy do drugiego oka. I ojej. Tak wygląda moje zmywanie, że to jest za dużo płynu micelarnego na wacik i mi to wszystko leci do oka. I mi to spływa po twarzy. Ale XD no. Więc no, widzę się z wami, jak teraz to oko zmyję. Dobra, już jest zmyte. Okej, dobra. A więc teraz umyję sobie twarz i zacznę sobie masować tę twarz. Jak widać, ze mnie nawet cieknie jeszcze. Zaczynam sobie masować twarz. Tym. Mega przyjemne, polecam. Więc widzę się z wami za chwilę. Polecam tym, którzy mają jakąś taką suchą skórę jak ja, żeby sobie namoczyć, nie wiem, w wodzie twarz, a potem właśnie sobie masować tym, albo właśnie żelem do twarzy. Sobie tak to masować do twarzy. Ja mam na przykład suchą skórę tutaj. Ja mogę to rozmasować, żeby nie było tej suchej skóry. A więc no.
Dobra, a więc to już gotowe. Więc przejdźmy do mycia zębów. Moją szczoteczką. Pasta do zębów i Ultra Blanc. Nie wiem, dlaczego my zawsze kupujemy tą pastę. Nie wiem, czy to z tego powodu, że jest dobra, czy po prostu chcesz ją używać. W każdym innym razie. Czyścimy sobie ząbki. Dobra, te zęby już czyszczę 2 minuty. A więc no, bierzemy mój podkład. Sobie te naklejki przykleiłam sobie bez żadnego powodu. I moją nową gąbeczkę. Ona w sumie w ogóle nie pachnie, więc no, kłamali mnie. Taką małą kropkę. To jedno oko. A tu drugie. A więc no, widzimy się za chwilę, jak to wklepię. Chociaż mogę połowę na kamerze zrobić, a połowę poza kamerą. Jak widać to w kamerze, to nie za bardzo w sensie wcieli w moją skórę. Tą stronę już mam wklepaną, można powiedzieć. A tą stronę jeszcze nie. Patrzę się tutaj do lustra, bo mam tutaj obok siebie lustro. W sumie to nad sobą. I patrzę. Strach. To oko może być jaśniejsze od tego. Ale no, w każdym razie jeszcze chwilę to poklepię i za chwilę wrócę. A więc no, tyle mi się dało wklepać. Za chwilę muszę umyć gąbkę. Dobra, ale teraz biorę tusz do rzęs z mojej kosmetyczki. Ten co brałam. I dobra, trochę bardziej tak widać, jak to robię.
Klima chodzi jak coś, więc no. Bo tu w tym domu jest tak gorąco. Miałam powiedzieć hotelu, ale to nie jest hotel. Tylko dom, willa. Ogólnie sorry za to. Więc no. Jedna wyszła ciemniejsza, druga jaśniejsza. Ale no. Jest to jest, <laughs> więc no. I tutaj mam jeszcze szminkę. A więc ja ją teraz sobie nałożę. Jeszcze muszę sobie tutaj to zmazać. W oddzielnym odcinku Wam pokażę, jak mówiłam, dom, w którym mieszkam aktualnie i rzeczy, które sobie kupiłam za 145 zł. 135, sorry. Serio. Za kuny, bo tutaj w Chorwacji się płaci kunami, nie euro, a więc no, więc ci, co jadą na Chorwację albo się chcą wybierać, to macie nową informację. I zawsze co robię po makijażu. A więc no. Jest co jest i tak wygląda mój kurczę makijaż.
A więc no, to tyle na dzisiaj, więc bye.